Halo Nadodrze, witamy serdecznie z Jagiellończyka 2, ze sklepu Z Miłości. Mam okazję, mam przyjemność <laughs> zaprosić Was na event, który odbywa się w tą sobotę, 20 września. U nas od 16 do 20 będziecie mieli okazję naprasować sobie swój własny napis, czyli impreza u nas zwana kustomizacja odzieży. Cała akcja jest zaproszeniem do zapoznania się z lokalnymi firmami, które mają do zaoferowania Wam w sobotę bardzo dużo fajnych atrakcji. Mamy kilkanaście miejscówek, które będą działać praktycznie przez cały dzień. Także zachęcamy, zerknijcie sobie na wydarzenie na Facebooku. Tam są szczegóły, tam są też szczegóły dotyczące naszego sklepu. Wpadajcie! Od godziny 16 do godziny 20 będziecie mogli do nas przyjść ze swoją bluzą, z koszulką. Będziemy kustomizować Waszą odzież przy pomocy naprasowanek. Będziecie mogli zrobić sobie taki napis, taki napis, taki też i taki i wiele, wiele innych. Więc wbijajcie, zapraszamy serdecznie, zerknijcie na wydarzenie, bądźcie z nami w sobotę i udanej zabawy! Halo, Nadodrze! Nadodrze!
Halo Nadodrze!